Siemaneczko, witamy w kolejnym filmie. Dzisiaj taki krótki film, bo dawno nic nie było. Pokażę wam, co się dzieje na gospodarstwie. Tutaj jest dzisiaj ze mną Marta. Siemaneczko. E, może zaczniemy tutaj. Tutaj pszenica, co idzie na pasza do kur, workuja. Tutaj mam banatusa do siewu. Banatus, tak wygląda. Tak wygląda ziarno. Tutaj mam prowizjona. Prowizjon, bardzo grube ziarno. Ładnie wyczyszczony. A tutaj mam e, ziemniaczki, które czekają, e, czekają na odbiór właściwie. I to już jest reszta ziemniaków, co, co tutaj czeka. No w sumie jeszcze to, ale to po to przyjedzie mama i, i to już dzisiaj zniknie. Także dzisiaj jak to zniknie, to zniknie, to chcę sobie załadować ta pszenica do Big Baga i, i tutaj sobie ogarnąć, posprzątać, bo tutaj musi przyjechać betoniarka i będziemy zaprawiać zboże. Idziemy dalej. Opryskiwacz zapięty. Wczoraj pryskali my na regulacja rzepaku my robili. I do tego tam na insekty też poszło cyperkil. A tutaj przyjechała wczoraj jeszcze pszenica z Agri. Jest to keramik chyba. Keramik powinien to być, z tego co kojarzę. Co zamawiał? Keramika, nie? No. John Deere fajnie się spisuje w tym opryskiwaczu. Jedynie wczoraj miałem taką jakąś dziwną awarię, że nie chciało mi się złożyć, e, nie chciało mi złożyć ramion. Nie wiem, coś tam z hydrauliką szwankowało, ale e, ruszyłem tym, tym regulatorem, chociaż on jest na drugiej sekcji. No ale nie wiem, po kilku chwilach zaczęło działać. Możesz otwierać te paczki. Ta mało pomiń, bo tam są śruby, no. I tutaj te lampy z Agralet, ta coś mi zaczęła parować, muszę ją zreklamować. I tutaj tak, dwie paczuszki, trzy paczuszki z Zenoxa. Marta otworzy, otwieraj Marta szybko, pokażemy co tu jest. Albo ty to pootwieraj, a idę pokazać jak wygląda rzepak. Tutaj jeszcze reszta pszenicy leży, co jest do zawiezienia tutaj za dzierżawa. Tam jeszcze stoi przyczepa Landryś. Tutaj Big Bag, Big Bag wopna, właściwie nie mojego, bo od Dominika. Wopnowałem mu ostatnio pola i jeden Big Bag został. Trzeba go jakoś ulokować. Duży John Deere stoi na kapciu. Niestety byłem ostatnio na wulkanizacji, bo też był kapeć. I przy zakładaniu, nie wiem, tak my się zagadali i tak się jakoś stało dziwnie, że ona tyłem wyskoczyła. No i tam przy, nie wiem, w jednym barze normalnie wyrwało opona z felgi i, i prawdopodobnie wtedy uszkodziła się ta dętka. Próbowaliśmy na bezdętkowej oponie, ale się nie dało. Nie da się zrobić tych opon bezdętkowe. Są za stare, one już mają chyba trzynaście lat. Co to było? Tutaj rzepaczek.
Rzepak wybujały, wczoraj już wyregulowany. Szósty liść wychodzi. Tutaj mam zasiano Floretta, to co mi zostało z zeszłego roku. Ilość około pięćdziesiąt roślin wyszła finalnie. Było ustawione na czterdzieści cztery, coś takiego, ale wyszło finalnie około pięćdziesiąt. Coś mi ten siewnik zawyżł o dziesięć procent. No i przy następnym roku, następnym roku już to będę brał pod uwagę, ustalając ta dawka. Trochę są tutaj roślinki niektóre przyhamowane po tym chlomazonie, ale myślę, że, że to ruszy kiedyś tam. Jutro ma padać, także zaś dostanie wody. Jeszcze pojadziemy później. E, o, stonka. Stonka ziemniak to został. Pojadymy jeszcze na, na Ruptawa tam obejrzeć, tam też mam rzepak. Tylko tamten, nie wiem, tydzień temu. Nie, właściwie to było w niedziela. On dopiero wychodził z ziemi. Także dużo różnica, dużo różnica między jednym a drugim. Dobra, Marta już powinna otworzyć te paczki. Są to części do Kvernelanda. Do Kvernelanda. W tym sezonie miałem Gala i Red Sonia chyba. Gala porażka. Obydwie otworzyłaś? No to super. Gala porażka, bardzo drobne. Nic specjalnego. Także tutaj tak. E, cztery sztuki. Może do słońca bardziej. Kupię cztery sztuki piersi. Dwie lewe, dwie prawe. Wymienimy, bo tamte były zużyte. Zaleć tam na stole leży staro. Tam w, na hali. A tutaj mam e, coś innego. Są to przedpuszki kukurydziane. Przedpuszki kukurydziane. Granit. Bardzo ładne. Zaraz pójdziemy przymierzyć, czy pasują. Nie, nie spodziewałem się, że one są takie duże. O, przymierzymy jeszcze ta nowo do starej, jak to wygląda. Pokaż, ile tego jest zużytego. Hmm. Nie tak dużo. Czy można by napawać ją? Wziąć ten drut twardszy i tutaj przyspawać coś. Zregenerować. Co ty na to? Można tak zrobić, nie? Dobra, wezmę to i weź to. Idziemy do pługa. Weź tego przedpuszka. Obejrzymy, jak to będzie pasować. Ale wielką mota jakoś odkładnia. Nie spodziewałem się, że to będzie taki wielki. Tutaj beczka. Beczka muszę na złom zakulać.
Przytrzym telefon. Albo dobra. Nie trzeba. Jak to pasuje? Nie no, jest ok. Pasuje dobrze.
A to?
Dobrze pasuje. A to, nie wiem, czy było widać, czy dobrze pasuje. Widać? Wystaje bardziej niż to, także jest ok. A to, to będzie tu. To będzie jakaś tu. Tu jest ten. O. To będzie tak. Duży, nie?
No.
Fest duży. No ale jak tak ma być, to tak będzie. No i tu ta talerzówka. Talerzówka. Nie wiem, jakoś mi nie chciało to wchodzić w ziemię. Robię po rzepaczysku, to zostawiało e, paski między jednym a drugim rzędem. W sensie już po przejechaniu zostawiło taki pas nieruszonej ziemi. Wał był w górze. Miejscami. Nie chciała wchodzić w ziemię, nie wiem co jest. Muszę tam zadzwonić do tego Wolfmetu i, i zapytać, co w związku z tym. Dobra, no w sumie tyle w tym dzisiejszym odcinku. Coś jeszcze chcesz dodać, Marta?
Nie.
Nic nie chcesz dodać. Jakie plany na nadchodzące dni, Marta? Orka. Trzeba wykonać orka pod pszenicę. Część będzie zrobione bezorkowo gruberem. Po rzepaku będzie robione gruberem. Zobaczymy, jak to się spisze. Jak będzie dużo e, tej samosiewów na duże... Kurde, jak będzie dużo samosiewów na wierzchu, że będzie słabo prze, przemielone to przez, po gruberze, no to trzeba będzie poczekać i potem jeszcze za parę dni zaś dopiero siać. Dobra, tyle w tym dzisiejszym odcinku. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Do zobaczenia w następnych filmach. Na razie, cześć.